Hej, witajcie ludzie, ja jestem Motor Games. Dzisiaj sobie zagramy w WSC8, więc rozpoczynamy wyścig i kamerę sobie zmienię i lecimy.
20, right 5, brake for left 3, tightens.
Chociaż dajcie mi sekundę na poprawę, bo muszę coś tutaj. Okej, ludzie, już jestem, musiałem zrobić lekką poprawę, bo mi się laptop chwiał. Anuluj. Tu. Jezu! Co się stało? To widzieliście?
Into right 4, into jump, into flat left, 200.
Jak poleciałem.
Right 3 into flat left, tightens into right 6.
Jezu. Jak przywaliłem bokiem.
And left 4 open. 30.
Oczywiście jadę ze Szwedem, bo to szwedzkie. Jadę sobie ze Szwedem. Kurde. Wykręcić mi nie chce. Kurde, nie naciskam ten guzik. Naciskam kontrol. Dobra, idziemy.
Left 4 into crest into right 5. And right 4, 100.
Bokiem ładnie, pięknie. Już nie pięknie. Ale zrył. No normalnie.
Brake for square right, 200 over bump.
No normalnie wylatuje z torze. Aj, ramba. I bum, pięknie poleciałem sobie.
Brake for right 3 into flat left.
Jezus. Dajcie mi jeszcze sekundę, muszę coś poprawić. Dobra, już jesteśmy. Już jestem.
Right 5 tightens, keep into left 3.
Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj muszę trochę zwolnić, bo...
And flat right 100.
Upsy.
And flat 100.
Ups. By kibicowali mi, to by było lepiej.
Keep middle over big jump, 300.
O Jezu, jak ściąga.
Left 4 medium tightens, into flat right.
Jak zaczął ściągać. Oj, mamo. Dobra. O, jest, jest, jest.
And crest into right left 4. Into brake for right 1, 50.
Bum, bum, bum. Teraz na wstecznym trochę. Dobra.
Left 4, 50.
Right 4 medium.
Idzie chyba całkiem dobrze, chociaż średnio leci. To gubi od razu przyczepność.
Into left 4, 100.
To auto nie ma przyczepności. W ogóle nie ma przyczepności do asfaltu.
Left 3 medium tight.
Ładnie driftuje, nie powiem.
And flat right into crest into flat left, 100.
Siu.
Right 6 tightens 3 long, 150.
W lesie. Dobra, ręczny, fajnie. Musiałem spuścić. Właściwie, co ja spuszczam ręczny jak szperę? Szperę spuszczam jak ręczny. Ale to jest szpera, a nie ręczny, nie?
Hard brake for square right at junction, 100.
Jak mówię ręczny, to mam na myśli szpera. Pa, i źle skręca, nie?
Left 5 short, narrows into right 6, tightens 4 short, 100 over crest.
Trójeczka. Nie ma jeszcze trójeczki. Tak samo mnie nie ma, <laughs> że tak powiem, na asfalcie. R1, R, R-kon, tor.
Flat 100.
Pięknie, prawie jest prosta cała.
Flat left, tightens 5 over crest.
Super, jest prawie prosta. Mi ściąga, ale mi ściąga.
And left 4.
To auto strasznie ściąga. Jak ono ściąga.
Right 5 into right 4 short.
Mamusiu, ściąga. Jak to wywala też. Yeah.
And dip into right 4, keep in.
Szyb, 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 szyb.
Into flat left long, 100.
Jezus, jak to lata. A jak driftuje ładnie nawet. Jak się skupia.
Right 5 tightens
Idziemy, idziemy. Ściąga mi. Czuję, że ściąga. Czuję, że ściąga mi na...
And right 5 short into left 3 short, open.
Nie na stronę licznika, tylko na obrażeń. Nie wiem, która to u was jest.
And right 5 short, over crest into left 4, tightens 3, 80.
Ale tak czy siak. Jak to wywala. Widać, że to ściąga przecież. O, widzicie? Ja trzymałem prostą.
And right 6 into left 6, tightens 3 after junction, 100.
Tak samo jak trzymałem prostą, jak wywaliłem się.
And right 6 Into left 6, tightens 3 after junction, 100.
Tak muszę. I widzicie? To mi tak ściąga. Ale przecież jakbym nacisnął, nie? Klawisz, to od razu by mocniej ściągało. Jezus, wracaj na tor. Dać 7 sekund. Jezus.
Left 6 over crest into right 5, 50.
Dobra, mamy jeszcze, o Jezu, ponad 2 kilometry do przejechania, żeby mieć metę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurde, układ kierowniczy poszedł, skrzynia biegów idzie, silnik rozwalony.
Left 6, brake for square right, big
I zawieszenie jeszcze poszło, co? No, przewiew auta jest rozwalony, hamulce, chłodnica.
Left 4 short into right 4.
Nie no, jak chłodnica to jesteśmy trupami. Jestem. Jezus, o Jezu.
And flat left, 100.
Będzie trzeba nieźle je naprawić. Dobrze, że to się automatycznie obraca. Szup. I teraz ten pas spróbujmy zrobić zielony, czyli jechać i się nie wywrócić.
Right 6 into left 5, tightens over crest. Into right 4, tightens 3.
No to już będzie czerwony. Coś czuję.
Right 4 short. And right 3 short into left 4 opens, 80.
O, co? No będzie czerwony, jak nie wiem co.
Left 6 tightens, keep into right 4, 30.
Jeszcze koła mi idą z zawieszeniem.
Crest into flat left, 200.
Mi nie ucierpiało to na razie aż tak auto, bo musimy dotrwać do końca. Ponad kilometr.
Left 6, right 5, 150 over bumps.
Jeszcze. Dobrze nawet, że w niektórych momentach fajnie, że tak ściąga lekko, bo <clears throat> no, bo nie muszę aż tak skręcać, nie?
Right 4.
Ale samo skręca, ale o, jak w tą stronę, to już nie fajnie.
And left 5, crest, 150.
W tą jak teraz pokazuję, to jest fajnie, bo wtedy nie muszę aż tak klikać, nie? Ale i tak czasami muszę.
Flat left, into crest, 30 for finish.
Wycieraczki mi się włączyły, nie no, pięknie. Jest! Jest! Koniec zaraz! Koniec! Déjà vu robię! <laughs> Nie no, pięknie to wygląda. Dobra, robimy... W sumie czemu by sobie nie obejrzeć w przyspieszonym tempie? Czekajcie, mi się coś zlagowało. Czekajcie, przerwa techniczna, muszę coś pokombinować, bo coś mi się dzieje. Jest, okazuje się, że będę musiał jeszcze raz robić ten wyścig. Drogę już znacie, przynajmniej wiemy co nas czeka.
20, right 5, brake for left 3, tightens.
Możecie się też pytać możecie się spytać, ej, czemu ty nie wyjechałeś, jak ci czasu jeszcze nie jak ci odliczali start?
Into right 4, into jump, into flat left, 200.
Bo wtedy by mi dodało 10 aż 10 sekund, więc no też.
Right 3 into flat left, tightens into right 6.
O, a tutaj 9, nie? Bo wywaliłem. Ta gra jest zbytnio niesymulacyjna. Niby jest gra symulacyjna, ale nie czuję tego.
And left 4 open. 30.
Marki większość istnieje. Kraje też istnieją. Pogoda też.
Left 4 into crest into right 5.
Ludzie są trochę, mają takie twarze dziwne.
And right 4, 100.
Więc chyba, że to już jest następny wyścig, nie wiem, nie rozpoznaję chyba. Chyba ten sam mam wrażenie.
Brake for square right at 200 over bumps.
Tak, to ten sam będzie. Chyba, nie? Nie wiem, nie wiem. Kurczaki.
Brake for right 3 into flat left.
Dobra. Ważne, żeby jechać teraz. Jak tą szperę nacisnąłem, nie? Czyli spację przez chwilę. To on od razu już, kurczaki, widzieliście to. Jak on robi to.
Right 5 tightens, keep into left 3.
Bo to jest ten rajd, nie?
And flat right 100.
Jeśli nie widzieliśmy się tamtego odcineczka, to gdzieś, no gdzieś powinno się, to znajdźcie sobie
Keep middle over big jump, 300.
i sobie obejście, bo ostatnio będą teraz grę na laptopie. Seria z Minecrafta.
Left 4 medium tightens into flat right.
Muszę coś wykombinować, co będziemy robili na Minecrafcie. Więc to nie tak będzie prędko, muszę powiedzieć.
And crest into right left 4.
Dobra, jeszcze nie mamy żadnych mocnych uszkodzeń, a zostało 6 km.
Into brake for right 1, 50.
Wszystko się uszkodziło, to bardzo źle.
Left 4, 50.
Dobra, trochę oberwałem w barierki, ale co mi tam?
Right 4 medium.
Cały czas 6 km. Niecałe akurat 6 km.
Into left 4, 100.
Ale jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Left 3 medium tightens.
Utrzymałem swoją pozycję. <laughs> Dajcie mi sekundę. O Jezus. Muszę zgasić lampkę.
Tak właśnie. Tak będzie lepiej. Jezus, samo mogło... A nie, nacisnąłem chyba klawiaturkę, dlatego.
And flat right into crest into flat left, 100.
Albo samo wyszło? Nie wiem, nie jestem pewien. Chyba nacisnąłem Enter.
Right 6 tightens 3 long, 150.
Dobra, jest.
Caution, hard brake for square right at junction, 100.
Jak to na szperze, nie? Lekko zrobisz i on już ci zaczyna driftować.
Left 5 short, narrows into right 6, tightens 4 short, 100 over crest.
I zaczyna tracić przyczepność, albo skręcasz, przestajesz, czy przyczepności on w ogóle nie ma na tych kołach.
Flat right, 100. Flat left, tightens 5 over crest.
Ja nie wiem, czy to teraz...
And left 4.
A, zostało 4 km, to raczej dam radę.
And right 5 into right 4 short. And dip into right 4, keep in. Into flat left long, 100.
Jest. O, nieźle trochę wyskoczyliśmy, ci wam powiem. Nieźle nam się udało wyskoczyć. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Right 5 tightens over crest.
Przewiewność auta, bo mówią, że już się traci.
And right 5 short into left 3 short, open.
Dobra, myślałem, że wlecimy i będzie dachowanko. A tu nagle nie.
And right 5 short, over crest into left 4, tightens 3, 80.
Coś nas jakby przygniotło. Siup. I déjà vu robimy.
And right 6 into left 6, tightens 3 after junction, 100.
Nie no, ale ładnie to nawet chyba będzie wyglądało. Wygląda no to pięknie, nie?
And left 6 over crest into right 5, 50.
Fajna jest ta gra, nawet wam powiem. Ja bym ją na waszym miejscu kupił, nie jest aż taka droga, wam powiem.
And left 6, brake for square right, big cut, 150.
Jak za taką grę symulacyjną to nie jest takie drogie.
And left 6, brake for square right, big cut, 150.
Wszystko jest szerokie. Aha, W są wycieraczki. W sumie na W są wycieraczki, więc jeszcze jest polska wersja językowa. W miejscu se pokręciłem kołem.
Left 4 short into right 4.
No, przełożył ten bieg. Już myślałem, no przykładaj. Gdyby co, to my jesteśmy jakby kierowcą w tej grze. A jakiś Szwed nam mówi, gdzie mamy jechać. Gdy próbowałem, cofałem już.
And flat left, 100.
Tak, to chyba była Szwecja, nie?
Right 6 into left 5, tightens over crest.
Ja, to była Szwecja.
Into right 4, tightens 3.
Kurczaki, kurczak w panierce.
Right 4 short. And right 3 short into left 4 open, 80.
Może nie
6 tightens, keep into right 4, 30.
zainstaluję Fortnite'a.
Crest into flat left.
I to może nawet na telefon. Nie, chyba na telefonie odcineczki mam wrażenie. Ale chyba niedługo powinien się pojawić Among Us powinno. Odcineczek z Among Us.
Left 6 and right 5, 150 over bumps.
O, już nas ściąga, widzicie? Już nas ściąga, nie? Góreczki, góreczki, góreczki. Idziemy. Jezu!
Right 4
Miałem caps locka włączonego.
And left 5 and crest 150.
Dajcie mi sekundę, muszę sprawdzić, czy mam jeszcze połączenie z Wi-Fi. Mam. Dobra, bo gra nam się zmuliła, dlatego że nie mieliśmy połączenia z Wi-Fi, nie? Nam się zlagowało. Nie wiem, czemu wy ten... Aha, bo wiem. A, bo wjechałem w człowieków. W ludziów.
Flat left, into crest, 30 to finish.
<laughs> O, zaraz koniec. Zaraz koniec. Zaraz koniec. I koniec, kurde, déjà vu robimy. Barierki wszystkie rozwalone. <laughs> O Jezus. Dobra. Kontynuuj, kontynuuj. Aha. Aha, to nawet auta nie mogę zobaczyć. Dobra, będziemy musieli, jak ukończymy ten wyścig, to robimy zrezygnuj i ten. To jest ten sam przecież, ja już go robiłem, nie? No pewnie, że jak już go robiłem. Chyba, że musi być jedna linia zielona. O, tu jakiś szperę trzymał. Ten też coś szperę trzyma. No zderzaki odpadają. Brudny jest, nie no. I teraz tak, zrezygnuj, to byśmy mogli chyba go naprawić, albo by nas przeniosło do innego. Jeśli wyjdziemy, to całkiem do menu. No opcja, no to podgłaszanie, wtedy epcie. No i możemy rozpocznij odcinek. A dobra, tam ten raz nie zaszkodzi.
Flat right over crest, long, 80, bumpy.
Dobra, miałem trzymać szperę, trudno. Kurczaki.
Crest of right 5 tightens, 30.
Kurza twarz. Jak to ściąga mi.
Flat left long, tightens 3, short 4.
Niby jest lekko uszkodzona kierownica, ale to się strasznie ściąga. Mam wrażenie, że teraz jedziemy od dołu do góry.
Jump maybe over crest, 30. Flat left, tightens 5, 50.
Tak, zaraz chyba jedziemy od dołu. Jakby tam była jakaś
Right
Robione. Taki mechanizm jakby. Wow, może pod tym śniegiem jest takie, są dmuchawy, że jak się przewrócę, to się włączają i się podnoszę.
Right 6 into crest, 40. Left 4.
Jej!
And right 6, 50, caution, brake. Right 3 short into left 2 short.
Kurde, już skrzynia biegów nawaliła? Kurczaki. Szkoda, że to nie ma na tył napęd. Fajnie by się kręciło bączki.
And left 4 long narrows into right 4, open over crest, 50.
No nie. Układ kierowniczy już poszedł? No nie. Silnik też poszedł, sprężyny.
Left 6 short and 100.
Czy tam zawieszenie? Przynajmniej jeszcze biegi. Aż tak nie poszły.
Right 6 narrows into left 5 tightens over crest.
I chłodnica. Jak chłodnica pójdzie, to jesteśmy przegrani.
Right 4 short, don't cut, into flat left, into jump.
Nie, robię tak. Nie mogę. Zrezygnuj, robimy. Trudno.
Maybe over crest, 50.
Sorka ludzie, ale my musimy sobie ten... Jest! Jest! Zobaczcie, jak się kopci, nie? Czy wy to widzicie? Naprawdę. Chętnie, chętnie. Kontrol, bo już wiem, jak to się robi. A ja nie chcę automatycznych. Przedni zderzak na pewno ma być. Dobra, ale poczekajcie. Kontrol, ale ja chcę sobie... O, mamo. Czy to opuść rajd? Nie. Zakończ dzień. Zamierzasz zakończyć bieżący dzień, czy chcesz kontynuować? Tak. O, hajsy. 8000, mieliśmy 13. O. Cel osiągnięty. 2000 przynajmniej. Jest, mamy już 10 tysięcy. Jesteśmy jeszcze na plusie. Jej! Jej! Dobra, zrobimy sobie jakiś jeden rajd i idziemy. I kończymy odcineczek, bo już długo to trwa. Kontrolik.
O co ci chodzi? Okej, robię zatwierdź, escape'ik. Dobra, wiadomości. Koszt naprawy w ostatnim rajdzie. Au! Ała! Czekajcie, nie, ja chcę zmienić. Ja chcę zmienić. Na trening. I tutaj, a trening niech będzie. Niech będzie trening. Birdy. No nie stać mnie. Zobaczcie, mój stan konta, nie? A ile to kosztuje? Nie. No, ludzi dawaj to. Tak. I więcej ludzi. I apteczka. Dobra, escape'ik robię. Zarządzaj ekipą. Okej. O, no nie. Niech będzie to agent, mechanik ten, meteorolog ten i kłóteczka tam jest. A tutaj inżynier ten niech będzie. Zatwierdź. Ok. I teraz kolejna koperta. No niech będzie, zapłacimy. Nie mamy co mieć długów. Proszę rozpocznij trening. Wiem, że tam pisał wydarzenie, ale trening robimy. Ja zapomniałem powiedzieć. Jeśli oglądaliście filmik Mario, jeśli wam się spodobał lub pamiętacie tą grę, zostawcie łapeczkę w górę ze swoich czasów, jeśli pamiętacie tą grę. <laughs> Dobra. Kontrol. I jedziemy. Ej, no tak to wygląda ładnie ten Ford nawet. Ale mogliby na ten trening, nie? Powinni też mieć drifty. Driftowe treningi też powinni być. To powinni dawać jakieś specjalne auta do tego. Takie same, nie? Ale nie twoje. Tylko inaczej na przykład też pomalowane. Kurczaki, jak ja bym driftował. Ja bym był mistrzem driftów. Tak, już grałem w driftowe gry nieraz. Więc trochę bym to opanował. I chyba trochę więcej by się dało zarobić niż na takim rajdzie.
Plus 9 sekund, nie? No tak, to ja bym zdążył, ale... No tak, to ja ci tego wyścigu nie ukończę. Jeszcze dali mi ten tor beznadziejny. No te zakręty. Dachowanko podstawowo. Plus 18, nie wiadomo czemu. Lecimy. Pędź. Kurde, szkoda. Kurczaki, szkoda, że tutaj nie ma niterka. Ale bym je włączył. Plus 9, nie? Jak tego się nie da zrobić? Przynajmniej ja tego treningu nie umiem zrobić. A co za tym idzie? Że nie zrobimy tego chyba w tym odcinku. Ładnie, ej. Ładnie nawet drifty. No drifty tu się da. Ja się trochę tutaj chcę pobawić, nie? Ale te przeszkody i to cofanie mi to utrudnia zabawę. O, jak ładnie. Nie, no to było ładne jak już. Win, kurczaki. Siup. Kurczaki, ej. Co się teraz stało, że taki... Przynajmniej ogoliliśmy krzaki. <laughs> I ładnie wyglądają. Plus 14 z niewiadomych powodów, nie no, pięknie. Ej, no to już było ładnie, nie? Jakby mnie uderzył, to to by było piękne. Siup, siup, siup. <clears throat> Dodać 9. Nie no tak, to bym zdążył, nie? Ale że dodało mi to 9. Wiecie co robię? Wiecie co robię? Zakończ trening. Tak. Wiesz, wyleciałem. Dobra, 0 XP minus 1 IQ chyba to było? Doskonale. Nie wiem czemu, ale okej. Kalendarzyk sobie weźmy. A dajcie mi ten odpoczynek. Brawo, pas będziemy. A w następnym odcineczku sobie zrobimy ten kolejny rajd chyba. Będzie, no. Cela. Zrealizowano odcinek. Unikaj kar za naprawę następnego. Zmian No, tak, niech będzie, że tak, zmienimy ten cel. Dobra, jedziemy. To już rajd? To my już jesteśmy na rajdzie? Co? Co? Ej, co? Dobra, w następnym odcineczku sobie zrobimy już, bo ten odcineczek trwa prawie pół godziny, to w następnym odcineczku widzimy się i sobie zrobimy ten Tour de Crosse 2019. Jej! Do zobaczenia jutro.